Cześć. Dawno mnie nie było, ale jesteśmy dzisiaj na łowisku Perła. Za Wilanowem kawałek. No i będziemy próbować tutaj swoich sił. Ja już się rozstawiłem, tutaj nie ma numerów stanowisk. Wypożyczyłem sobie podbieraczek, matę, na której siedzę. I tak. Wędeczki ustawione. Jedna rzucona trochę do przodu, druga trochę w prawo. Tu macie nazwy wędeczek. Big Fish. Także mam nadzieję, że jakiegoś Big Fisha dzisiaj złapiemy. Dużo osób, jest piątek, jest godzina 8 już. Bardzo dużo osób jest, jak na piątek. Myślałem, że dzisiaj będzie troszkę luźniej. No i zobaczymy, będziemy próbować swoich sił. Wędki pożyczone, także mam nadzieję, że się uda coś złapać. Na moje największego szczęścia nie było i tyle, nie? Zobaczymy. Będę obserwował, czy innym coś wpada, czy nie. I zobaczymy, jak to będzie. Trzymajcie kciuki. Prawdopodobnie jak się pojawi ten film, to coś będzie. No bo jak nie będzie, to bez sensu, żebym cokolwiek wrzucał. A fajnie było, jakby było, bo dawno nic nie wrzucałem. Także zobaczymy, co to będzie. Dobra, jak coś będzie, to się widzimy. Udało się wyciągnąć pierwszą rybkę. Proszę, piękny karpik. Proszę bardzo, piękny karp. Powalczyłem z nim troszkę. Wraca do wody.